Cześć, z tej strony Karol, witam Was wszystkich w pierwszym odcinku porad treningowych. Wyprosty z linką wyciągu za głowy. Jest to ćwiczenie na triceps w pozycji maksymalnie rozciągniętej. Zanim zacznę ruch, staram się, aby moje przedramię dotykało bicepsu. Napinam biceps, wtedy mam pewność, że triceps jest w maksymalnie rozciągniętej pozycji. Następnie zaczynam napinać triceps i prostuję rękę w stawie łokciowym. W szczytowym punkcie, czyli na górze, triceps jest nadal spięty, ponieważ linka wyciągu ciągniemy w kierunku przeciwnym do wyprostu. Najcięższy moment to kiedy linka wyciągu będzie pod kątem prostym w stosunku do mojego ramienia. Nim linka jest bliżej mojego ciała, tym mniejsze napięcie tricepsu. Nim unoszę rękę wyżej, dochodzę do momentu, kiedy triceps jest zaangażowany przy całkowicie wyprostowanej ręce, ponieważ linka nieustannie wymusza na mnie maksymalne rozciągnięcie tricepsu.